Estoy eh, expectante
Jestem bardzo zadowolony,
por el partido del sábado.
jeżeli chodzi o mecz, który będzie w tym momencie i czekam na mecz, jaki będzie w najbliższym dniu w sobotę.
Venimos de una racha importante de resultados
W tym momencie jesteśmy po czterech meczach takich, bardzo ważnych zresztą.
y lo que más me preocupa
I co najbardziej mnie w tym momencie przejmuje,
es que creamos que hemos hecho algo,
że myślimy, że już zrobiliśmy coś wielkiego,
porque no hemos hecho nada.
bo na razie nic nie zrobiliśmy.
Estamos creciendo,
Idziemy do przodu tylko.
pero si creemos que ya vamos a ganar sin esfuerzo,
A jeżeli będziemy w to wierzyć, że będziemy wygrywali bez jakiegokolwiek wysiłku,
nos estaremos equivocando.
to się w tym momencie będziemy mylić.
Pero esto es lo que me preocupa,
I to jest to, co mnie najbardziej przejmuje teraz.
porque no estoy teniendo
Ponieważ w tym momencie nie mówię tego,
muestras de ello
dlatego tylko i wyłącznie, że nie widzę teraz w tym momencie, żeby to było widoczne przez cały tydzień, który był przed nami.
en toda la semana. Los jugadores están entrenando, creo que como, como nunca, desde lo que llevo yo aquí.
Uważam, że piłkarze przez ten tydzień czasu trenowali jak nigdy, od momentu, kiedy tutaj jestem.
Eh, la intensidad y la alegría con, con la, con la que estamos entrenando
Intensywność i radość w tym momencie, tak jak trenujemy,
nos hace en estos momentos,
robi nas w tym momencie
ahora,
teraz
un equipo peligroso.
zespół bardzo niebezpieczny.
Hemos crecido
Myśmy poszli tak do przodu
desde el convencimiento
od momentu, kiedy pod, sami uwierzyliśmy, wierzyliśmy w to,
de competir.
żeby walczyć.
Estamos siendo intensos,
Jesteśmy teraz bardzo intensywni.
estamos haciendo más ocasiones de gol que el rival,
Mamy więcej oczywiście sytuacji podbramkowych niż przeciwnik.
empezamos a jugar muy fácil
Zaczynamy grać już bardzo łatwą piłkę.
y eso es lo que más confianza me da.
I to jest to, co najbardziej zaufanie w tym momencie dla mnie jest.
Que el jugador
Że piłkarz,
está creyendo en lo que hacemos
że wierzy w to, co robimy.
y eso me hace sentirme cómodo.
I w ten sposób się czuję naprawdę bardzo wygodnie.
Panie trenerze, jak sytuacja kadrowa przed meczem w Szczecinie? Czy wszyscy zdrowi, wszyscy do trenera dyspozycji?
Sí, estamos eh, eh, solo con la baja de Sławowski un poco, de Kier, de, de, de Kirsin, que estamos, que vaya funcionando. Eh,
Tak, jedynie tylko, wiadomo, tylko Zabłocki jest, który w tym momencie jest kontuzjowany. Reszta piłkarzy w tym momencie wszyscy są zdrowi także.
cuidando a jugadores que están,
Musimy też uważać na wszystkich tych, którzy, na wszystkich też musimy uważać tych, którzy są już zmęczeni.
que están un poco cansados y tenemos que ir eh, regulando minutos
I w tym momencie musimy sterować tak minutami
por los partidos que vienen.
mecze, które są przed nami.
Pero solo nos preocupa este partido.
Ale co najważniejsze w tym momencie tylko nas przejmuje ten mecz, który mamy przed sobą.
Y cada partido lo afrontaremos
I każdy mecz, który będzie przed nami,
con los once que mejor estén.
z jedenastką, która będzie najlepsza.
Panie trenerze, powiedział pan przed chwilą, że jesteście niebezpieczni. Czy to też nie jest tak, że nie jesteście niebezpieczni dla siebie i takie samo zadowolenie po tych czterech meczach nie przyszło za wcześnie?
Es cierto que estamos en un buen momento.
To jest prawda, że w tym momencie jesteśmy na dobrej drodze.
Hemos pasado eh, de sufrir durante los partidos
Były momenty w tamtych meczach, że mieliśmy takie rzeczy, że ciężko nas to kosztowało, dużo pracy.
a tener ganas de que lleguen.
I był ten, przyszedł ten moment, że właśnie czeka-, oczekiwaliśmy na to coś, żeby właśnie przyszedł ten moment, żeby właśnie wygrać.
Y esa ilusión por competir
I to, i to właśnie to, żeby walczyć,
es la que nos hace así de peligrosos.
w tym momencie, po tym wszystkim, teraz jest to, co teraz stwierdziłem, że jesteśmy zespołem niebezpiecznym.
Estamos eh, en línea ascendente,
Jesteśmy teraz w tym momencie na dobrej drodze,
pero vuelvo a repetir
ale jeszcze raz powtórzę.
que si creemos que ya hemos hecho algo, nos estamos equivocando.
Jeżeli, jeżeli uważamy, że coś zrobiliśmy wszystko, dużo, to w tym momencie się byśmy mylili bardzo.
Panie trenerze, nadal trzymał się będzie pan tej zasady, że zwycięskiego składu się nie zmienia?
El domingo pasado hicimos algún cambio, aún ganando, ¿no?
W ostatnim meczu, w ostatnim meczu zrobiliśmy kilka zmian,
Eh, eh, pero no hay muchos cambios. Puede, eh, no, no, no hay muchos cambios cuando ganas.
ale nie będzie dużo zmian.
Puede haber uno porque durante la semana tengamos que manejar eh, asuntos igual más extradeportivos que deportivos,
Nie będzie dużo zmian, ale jak to zwykle bywa, czasami, czasami są też sprawy bardziej pozasportowe niż sportowe.
o tengamos que manejar cansancio,
I także musimy umieć kierować tym wszystkim, że niektórzy na przykład są zmęczeni.
o tengamos que manejar riesgo de lesión.
I także to wziąć pod uwagę, że niektórzy mogą się skontuzjować przez zmęczenie.
Pero si no hay si no hay asuntos de ese tipo,
Jeżeli nie będzie oczywiście takich sytuacji do meczu,
no, no veo los cambios.
nie widzę, żeby były jakiekolwiek zmiany. Byliśmy na meczu, widzieliśmy go na żywo.
Y es un buen equipo.
To jest dobry zespół.
Buen equipo. Eh, pero creo
Dobry zespół. Ale myślę,
que nosotros tenemos o estamos intentando localizar
ja uważam, że my jako zespół w tym momencie widzimy i potrafimy widzieć, co robi przeciwnik, gdzie ma swoje oczywiście słabe strony,
dónde tienen los defectos para ir a ganar.
żeby iść i wygrać mecz.
Buen equipo, sí.
Czy dobry zespół? Tak.
Pero nosotros estamos, y es lo que me preocupa, nosotros nos preocupa.
Jedynie co mnie przejmuje, to tylko my. My jesteśmy ważni.
¿Tiene jugadores en ataque buenos? Sí.
Mają dobrych piłkarzy w ataku? Tak.
¿Tiene jugadores en defensa interesantes? Sí.
Czy mają dobrych obrońców? Tak.
Pero a mí me preocupan los míos.
Ale mnie co najbardziej interesuje, są moi.
Y si nosotros tenemos la intensidad del domingo aquí,
Jeżeli my będziemy mieli to, robili tak samo, jak żeśmy robili w ostatnim meczu,
volveremos a competir muy bien.
to na pewno będziemy walczyć i dobrze walczyć.
Y eso es lo que me preocupa.
I to, co mnie najbardziej przejmuje.
Panie trenerze, jak pan sobie radzi bez trenera przygotowania fizycznego?
¿Cómo lo estamos manejando?
Jak to w tym momencie tutaj sterujemy?
En este caso, con la ayuda eh, eh, que desde aquí quiero agradecer.
W tym wypadku,
No sé si sentará bien o sentará mal,
w tym momencie chciałem jeszcze pogratulować. Nie wiem, czy to będzie się dobrze ktoś zrozumiał, albo źle zrozumie to w tym wypadku.
pero quiero agradecer públicamente
Ale chcę publicznie w tym momencie podziękować.
toda la ayuda que estamos recibiendo
Pomoc, jaką otrzymujemy od pana Andrzeja Szołowskiego.
de Soboski. Eh, eh, él es el que nos eh, está organizando
To jest on, który oczywiście nam wszystko przygotowywuje.
eh, un poco esfuerzos y complemento
Oczywiście trochę wysiłku plus dodatki do mojego treningu.
a las tareas, a las tareas que yo organizo.
Oczywiście na ćwiczeniach to ja robię.
Pero me consta que el club estamos eh, en camino de encontrar a alguien
Ale wiem o tym, że klub w tym momencie szuka kogoś,
para incorporarlo.
żeby przyszedł do naszego klubu.
I chciałbym zapytać o dwóch piłkarzy, Łukasza Sierpinę i Mateusza Stąporskiego. Co się z nimi dzieje, dlaczego nie trenują z pierwszą drużyną?
Como dije en su día, eh, yo voy tomando decisiones.
Jak to już mówiłem któregoś dnia, ja podejmuję decyzję.
Entonces hay gente que eh, se va eh, al B a entrenar,
Są osoby, które idą z, do, do zespołu B trenować,
a, int- a intentar eh, encontrar minutos,
żeby tam oczywiście znaleźć swoje minuty do grania.
porque hay otra gente que viene a entrenar conmigo.
Dlatego są inne osoby, które przy, przychodzą z B do drugiego zespołu, do pierwszego zespołu.
Ahora tenemos a Janiec, a Piwowar, a eh, Zibiba,
Teraz mamy Jańca i Piwowara, a przyby, przybyłem,
entrenando con nosotros todo el tiempo.
trenuje z nami cały czas.
Tenemos a Angik eh, a caballo entre una cosa y otra,
Anglika, w tym momencie, tak jak jest z nim,
porque hay cosas que rodean a los chicos jóvenes
chcę właśnie na temat jego powiedzieć, są takie sytuacje, że młodych chłopaków zawraca się momentami w głowie.
que no soy capaz de controlar
Nie jestem w stanie tego kontrolować u nich
y que creo que no les hacen bien,
i uważam, że ktoś nie robi tego dobrze, jeżeli chodzi o nich.
sobre todo a los chicos jóvenes.
Przede wszystkim tym młodym chłopakom.
Yo cuando quiera castigar a un jugador,
Ja jeżeli chcę ukarać piłkarza,
no lo voy a castigar delante de ocho mil, ¿eh?
to ja nie będę go ukarał przeciwko, przed ośmioma tysiącami ludzi.
No, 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 no. Eh, aquí tenemos un caso muy claro,
Tu mamy przypadek, proszę bardzo,
que baja a jugar al B
że poszedł do drugiego zespołu grać
Y que hace goles.
I strzelał bramki.
Y que baja y compite.
I poszedł, i walczył, i grał.
Y por competir así en el B,
I w ten sposób grając w B,
y por encontrarse él otra vez,
i on się sam odnalazł tam, w niedzie- I ja w tym momencie zadecydowałem, żeby zagrał mecz od początku.
el domingo decido que tiene que jugar de inicio. Pero no lo decido yo.
Ale w tym momencie ja nie jestem osobą, która decyduje w ten sposób.
Él ha dicho que quería jugar.
On sam pokazał i chciał grać.
Eh, él baja a jugar al B y lo hace bien.
Poszedł do, poszedł, poszedł do drugiego,
Kaka, eh, digo, eh, Lenartowski baja a jugar al B
poszedł do drugiego zespołu i zagrał tak samo jak Lewandowski.
y lo hace perfecto.
I zagrali to bardzo dobrze.
Lisowski estuvo en B, en B
Lisowski też był w B
y, y compitió de verdad.
i tam proszę naprawdę grał.
Entonces, eh, el poder que el jugador pueda ir al B a entrenar y jugar
Siłę, jaką ma piłkarz w tym momencie, żeby mógł iść do zespołu, do drugiego zespołu grać, to jest w tym momencie też dla niego wielka, wielka możliwość.
es una gran ventaja para mí y para ellos.
Dla mnie i dla, nie, dla nich też.
El jugador debe interpretar
Piłkarz powinien to zrozumieć, że musi znaleźć w tym momencie, odnaleźć siebie.
que debe encontrarse. Él, él debe encontrarse.
On sam, on się musi odnaleźć.
Yo tengo que tomar decisiones.
Ja tylko muszę podejmować decyzję.
Słyszałem, że na treningach na cztery sytuacje wykorzystujesz ostatnio pięć. Jak to jest z tobą?
Wydaje mi się, że, że to po prostu idzie przez, przez pryzmat meczu, meczu, że strzeliłem bramki, to jest teraz y, taka, taka otoczka wokół mnie. Y, no nic, ja się cieszę, cieszę, że jakoś wróciłem właśnie z tej drużyny, zagrałem, przydałem się. A jak będzie dalej, to, to życie pokaże, no i, i tyle. Muszę dalej pracować na treningach, żeby, żeby strzelać w meczach.
No właśnie, powiedz Przemek, czy rzeczywiście te, te pięć meczów, które, znaczy te trzy mecze, które zagrałeś w tych rezerwach, pięć bramek, to ci tak pomogły, bo tam jeszcze i karne były. Jak, co to daje, jak się tak zagra w rezerwach i się wraca do Ekstraklasy?
Hmm. Pozwala zaistnieć. Każdy na jakiej pozycji gra, czego innego potrzebuje. Napastnik to jest normalne, potrzebuje bramek. No, yy, ja w takiej sytuacji, jaka była, to była jedyna, jedyna droga, yy, żebym strzelał bramki i dzięki tym bramkom dostałem szansę z, z Jagiellonią i to pozwoliło mi strzelić bramki z Jagiellonią, także no mi to dało jakiejś pewności siebie i otworzyło szansę. No na pewno po, każdy człowiek potrzebuje czasu. Wydaje mi się też, dziennikarz jakby poszedł, zmienił, zmienił redakcję i pójdzie do innej, to też yy, pewnie potrzebuje, żeby, żeby poznać nowe biurko, yy, nowych kolegów, także wydaje mi się, że, że od, od, odbywa czy odbywało się to na, na normalnych zasadach. No, przyszedłem nowy, także nie czułem się, będąc nowym, jak zawodnik, który gra tutaj już długi, długi czas. Czułem się jak nowy zawodnik i, i też kolegów mogę przekonać i trenera mogę przekonać dobrą grą i bramkami. Także na pewno każdy, każdy dobry mecz, każda bramka yy, mi pomaga. To jest, wydaje mi się, naturalne i w każdej innej pracy jest, jest podobne.
Ty byłeś krytykowany dosyć mocno po tych pierwszych meczach. Jak ty sobie z tym radzisz, że czytasz gdzieś tam wpisy, że, że, że Trytko to tak, Trytko to nijak? Przechodzisz na tym, no, do porządku dziennego, czy jednak cię to mobilizuje?
No są różne odczucia, które, które mogą wywołać jakieś tam komentarze. Ja gram w piłkę, jest to, jest to moje życie, praca, pasja, wszystko, także nie da się kompletnie odciąć, musiałbym nie, nic nie, nie czuć. Natomiast na pewno ja podchodzę do tego tak, że po jednym meczu, jak, jak są super głosy, nie biorę tego do końca, do końca do siebie, bo ludzie, czy, czy, czy dziennikarze, czy obojętnie kto, nie są w stanie we mnie wyzwolić takich emocji, że ja czuję, że jestem jakimś supermanem czy bohaterem i też nie są w stanie, że ja załamię się przez to. Na pewno jeżeli biją ludzie brawa, to jest to miłe, jeżeli ludzie gwiżdżą, jest to niemiłe, ale w środku zawsze trzeba trzymać głowę w jednym poziomie i, i, i iść tam gdzie się, tam, gdzie się idzie, obojętnie jakie są odczucia ludzi, ludzi wkoło, wkoło tego, bo to jest też normalne, jeżeli, jeżeli ktoś gra słabo, no to ludzie nie będą klaskać, będą, będą gwizdać. Tak jest, piłka to, piłka to emocje i trzeba to zrozumieć, ale nie, nie do końca biorę ani braw, ani gwizdów tak, tak do serca. No to, to, to może wywołać smutek lub, lub radość, ale, ale tam w środku, w sercu,
A wy się czujecie przed tym meczem z Pogonią mocni, tacy, że jesteście w stanie?
że jesteśmy w stanie, czujemy się, ale, ale to właśnie też czasem trzeba choćby dla zasady dostać, dostać patelnią i, i żebyśmy się nie poczuli za mocni przed tym meczem z Pogonią, bo no Pogoń też się przed nami nie położy i tylko, tylko walka yy, da nam możliwość zdobycia tam punktu, bo też to, że będziemy walczyć, biegać, yy, nie zagwarantuje nam zwycięstwa, dopiero da, da taką możliwość. Także to jest podstawa.